Dzisiaj były piękne ryby. To nie prawda?
O nie.
A, wow, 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 wow.
O, o. No i tu jest
Jest król nasz.
tych łowów złowiony przeze mnie. Go, ciężko go wyjąć.
<laughs> On najmocniejszy jest.
Trochę widocznie nie chce wyjść.
I to on. Taka, taki piękny karpik.
Karpik.
Piękny, przepiękny karpik, który widocznie mogę do wody. O, taki, proszę Państwa.
Bardzo ładny.
Przepiękny.
Parę łusek sobie pozdzierał, ale wyzdrowieje.
Pa, pa. A druga lista.
Popłynął.
No konia też do wody.
Okoń też?
Mhm.
To nie mogę złapać go, jest za śliski. Za ogon go.
Ej, żeby się nie złapał skrzelami za siatkę.
Wiem.
Wiemy, wiemy. Kurde Chryst. Oto taka piękna rybka.
Leszczyk.
Leszczyk taki piękny, słodki
A tutaj mamy pięknego okonia.
Ej, nie rzucamy tak rybami.
Długi.
i słodziutki.
Zarąbisty.
A tutaj taka słodka jakby ryba dla dosyć.
Leci do wody.
Wepchnij ją tam tylko.
Tutaj leszczyk. Też ładny.
Piękny.
Trochę ucierpiał, bo się mocno wbił haczyk, ale
Tutaj kolejny leszczyk.
No puszczaj.
Tak piękny. Nigdy nie widziałam takiego leszcza.
linki są dwa.
Zasubskrybujcie kanał i wy... i
No ale ty, Wojtek, pierda.
Pata i subskrybuj.
Chyba na nasz kanał, a nie na jakiś ryboszop.
Dobra, wypuść ostatnie te dwie i tyle.
Robię się. Tutaj taka piękna, słodka rybka jakby ręka.
Wzdręga.
Tutaj też wzdręga mała.
No.
Przed chwilą Wojtka ostrzegałem, żebyś nie rzucał rybami.
<laughs> A tu ostatni na naszej liście taka
Płoć.
Płoteczka.
poteczka. Dzięki za oglądanie i